Witam wszystkich hobbystów oraz pasjonatów świata terrarystyki. Jeżeli nie miałeś jeszcze styczności z moim dziennikiem hodowlanym, pewnie zadajesz sobie pytania. Co to właściwie jest i po co mi to? Jest to w dużym uproszczeniu miejsce przetrzymywania wszystkich Twoich zapisków hodowlanych. Aplikacja ułatwia gromadzenie danych i wyświetla informacje w postaci czytelnych tabel i wykresów. Posiada również sortowanie i wyszukiwanie danych. Dziennik hodowlany umożliwi łatwy i uporządkowany dostęp do wszystkich prowadzonych danych, które są zapisane w chmurze, więc nigdy się nie zgubią. Ok, mam nadzieję, że odpowiedziałem na pierwszą część pytania, co to właściwie jest, a teraz przejdźmy do drugiej, czyli po co mi to. Większość hodowców, zapewne jak i Ty, robi standardowe zapiski hodowlane. Używacie do tego celu notesów, notatek w kalendarzu, zużywacie niezliczoną ilość białych karteczek i tych samoprzylepnych. Większość tych notatek jest odkładana na stertę innych i najczęściej nie wracacie do nich, a po pewnym czasie giną. Ktoś z Was zaraz powie, ale zaraz, hola hola, a co z informacjami zapisanymi na kartach pamięci, dyskach przenośnych oraz danych na komputerze i tych w chmurze? No cóż, w większości przypadków prędzej czy później i tak zgubicie te notatki lub będą one bardzo rozproszone, przez to ciężko będzie do nich wracać, a jakakolwiek analiza wprowadzonych notatek będzie utrudniona, a wręcz niemożliwa. Jeżeli zajmujesz się już terrarystyką kilka lat, to czy możesz z ręką na sercu powiedzieć, że posiadasz wszystkie swoje zapiski hodowlane? Nie wiem jak wy, ale ja zawsze obiecywałem sobie, że przepiszę wszystkie swoje notatki w jedno miejsce, posortuję, poukładam i będę już zawsze trzymał porządek. Oczywiście mimo szczerych chęci nigdy mi się to nie udało, jak pewnie większości z Was. Zadajcie sobie teraz pytanie, czy nie lepiej byłoby wprowadzić dane do systemu? Oczywiście ktoś z Was może teraz powiedzieć, że zmarnuje na to zbyt wiele czasu. Choć nie wiem, czy słowo zmarnuje jest tu właściwe, jeżeli później jednym kliknięciem można zobaczyć wszystkie wagi, wymiary swojego zwierzaka, czy wygenerować wykres jego wzrostu z podziałem na miesiące lata. Będziecie mieć natychmiastowy dostęp do notatek oraz zdjęć. Jednym kliknięciem sprawdzicie, ile jaj miała wasza samica pięć lat temu lub co i kiedy zjadła. Możliwości jest dużo, a liczba modułów stale rośnie. Z całą pewnością odpowiedziałem już na pytanie, po co ci to? Ale jeżeli nadal wahasz się, to posłuchaj dalej. Liczba modułów stale rośnie. Na dzień tworzenia tego opisu jest ich już trzydzieści pięć. Proces rejestracji zajmuje maks pięć minut, a korzystanie z aplikacji jest całkowicie darmowe. I jeszcze długo będzie, więc niczym nie ryzykujecie.
Dziennik jest responsywny, co znaczy, że wygodnie korzysta się z niego na różnych urządzeniach typu laptop, tablet i telefon. To produkt tworzony przez programistę z wieloletnim doświadczeniem zawodowym, który od dwudziestu lat hobbystycznie zajmuje się hodowlą zwierząt egzotycznych. Gdybyś w którymś momencie stwierdził, że nie jest to aplikacja dla Ciebie, możesz wyeksportować większość danych do pliku Excel, więc nie jesteś w żaden sposób uzależniony od korzystania z niej. Dodatkowo ogromnym ułatwieniem jest wprowadzanie nowych danych przez zeskanowanie kodu Q R na etykietach, co z pewnością przyspieszy wprowadzanie nowych notatek do systemu. Na naszym kanale YouTube znajdziesz wiele tutoriali, jak korzystać z naszej aplikacji. No i na koniec, najważniejsze, nigdy więcej nie zginie Ci żadna notatka, zapiski, jakakolwiek informacja czy zdjęcie zostanie już na zawsze zapisana w chmurze. No chyba że ją usuniesz. Mam szczerą nadzieję, że po tej prezentacji zadasz sobie tylko jedno pytanie. Jak mam zacząć swoją przygodę z dziennikiem hodowlanym? Jeżeli nadal Cię nie przekonałem, polecam zajrzeć na naszą stronę internetową i zaczerpnąć nieco więcej informacji. Sprawdź nasz opis aplikacji, zerknij na galerię, a dla bardziej leniwych polecam nasz kanał YouTube, gdzie dodane jest multum tutoriali opisujących działanie poszczególnych modułów. Ok, a teraz info dla tych już przekonanych o założeniu konta. Wystarczy, że przejdziecie na stronę dziennik hodowlany kropka p l, klikniecie przycisk rejestracja, wypełnicie dane w formularzu, a następnie klikniecie w link aktywacyjny, który przyjdzie na Wasze konto e-mail. W razie problemów odsyłam do tutorialu drugiego, który znajdziecie na moim kanale YouTube. Pochodzi on ze starszej wersji systemu, ale zasada tworzenia nowego konta się nie zmieniła. Po pierwszym logowaniu do aplikacji polecam zajrzeć do filmu szesnastego, praktyczny przykład użycia, e, aplikacji, który poprowadzi Cię przez większość modułów. Na szybko opisuję w nim, co do czego służy i jak korzystać z poszczególnych funkcji systemu. Ponieważ strona oraz dziennik hodowlany są cały czas w budowie, bardzo zależy mi, aby ta aplikacja była tworzona przez nas wszystkich, hodowców i pasjonatów zwierząt egzotycznych. Dlatego, jeżeli masz jakiś pomysł, chciałbyś dodać ciekawe rozwiązanie lub masz inną sugestię, napisz do nas. Wspólnie stworzymy wyjątkową aplikację, zarówno dla osób marzących o profesjonalnym dzienniku hodowlanym, jak i tych, którzy dopiero zaczynają interesować się zwierzętami egzotycznymi. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z kolejnymi filmami oraz zachęcam do subskrypcji kanału.